Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będzie króciutki filmik z nowego eventu, który właśnie pojawił się na serwerach testowych w A F K Arenie. Na lewym pasku mamy coś takiego jak obrazy smoków. Event będzie trwał łącznie dziewięć dni. Jest to całkowicie nowy event, takiego jeszcze w grze nie było. Na szybko zasady są raptem trzy. Aby wziąć udział w tym wydarzeniu, ukończ etap trzy trzydzieści sześć, czyli musimy być na rozdziale czwartym. Obrazy smoków trwają dziewięć dni. Codziennie możesz spróbować odtworzyć obraz legendarnego smoka. Za odtworzenie każdej z sześciu części ciała po raz pierwszy otrzymasz nagrodę. Nagrody mamy na górze, jest ich w sumie siedem, także pierw się przez to przebijemy. Pierwsza nagroda to tysiąc diamentów, druga to dziesięć czerwonych skrzynek z emblematami, trzecia to sto pięćdziesiąt okruchów żywiołów, czwarta to osiemdziesiąt rdzeni żywiołów, piąta tysiąc pięćset monet P O E, szósta tysiąc diamentów. No i ta ostatnia nagroda nie każdemu się spodoba, według mnie będzie troszkę kontrowersyjna. Tak jak widzicie zresztą w tytule tego filmu jest wzmianka o nowej frakcji. Także po kliknięciu zobaczymy coś takiego i już w tym momencie na pewno większość wie, o co chodzi. Po kliknięciu mamy Draconis Insignia, smoczy emblemat nasączony krwią smoków za pomocą starożytnej magii, e, smoczej mowy. No i z tego, co udało mi się doczytać gdzieś tam na Reddicie, e, to będzie to po prostu nowy przedmiot do przywołań. Zresztą tak wygląda jak nowy przedmiot do przywołań, co oznacza, że postacie z nowej frakcji będziemy prawdopodobnie, mimo wszystko używam słowa prawdopodobnie, losowali za pomocą nowych przedmiotów Draconis Insignia. Mamy nawet już wzmiankę o tym, kto może być pierwszym bohaterem z nowej smoczej frakcji. Ja na razie będę nazywał to po prostu roboczo smoczą frakcją, bo ja nie wiem, jak oni to przetłumaczą, jak oni to zrobią dokładnie. Ale nową postacią, pierwszą z nowej frakcji, ma być postać o imieniu Hildwin. Na razie nie będę nic na ten temat więcej mówił. Tak naprawdę niedługo środa i wtedy okaże się coś więcej. Nawet prawdopodobnie przed środą już będą przecieki, ale mniejsza o to. Także mamy tutaj sześć łącznie okienek i codziennie będziemy musieli jakąś część ciała wybierać. Dzisiaj mamy głowę, wybierz, jak wygląda ta część ciała, głowa. I mamy cztery do wyboru, po prostu sobie wybieramy. No tak naprawdę to tylko jedna głównie wygląda jak smok, ta. Tutaj też jakieś, powiedzmy, że plucie ogniem, ale no ta mi wygląda najbardziej na głowę smoka. Od razu mówię, że nie ma znaczenia, którą część wybierzecie, przynajmniej na ten moment. Nie wiem, czy później to będzie łączyło się w jedną dużą całość, czy po prostu będą jakieś losowe tutaj części ciała się walały po ekranie. Na innym koncie wybrałem bodajże tę głowę i też bez problemu dostałem tysiąc diamentów, dostałem nagrodę. Można sobie to zresztą zmieniać, proszę bardzo. Wszystkie można zmieniać bez problemu, ja sobie ustawię i zostawię tą.
No i tak by to wyglądało. Na razie ten event to zagadka, aczkolwiek no po tej ostatniej nagrodzie można się domyślać, co to będzie się tutaj odstawiało. Sześć części ciała, więc mamy sześć podstawowych nagród. Po zrobieniu wszystkich pewnie dostaniemy dziesięć nowych emblematów smoczych, prawdopodobnie do losowań. No i więcej okaże się na dniach tak naprawdę, ale myślę, że nowa frakcja to już jest no gwarant, tak? Nowa frakcja na pewno będzie. Drugą postacią przebudzoną ponoć będzie jednak przebudzona Gwyneth, co jest troszkę dziwne, bo to będzie czwarta już przebudzona ze świetlistych, no ale zobaczymy, może to jakoś rozwiążą yy, sensownie. No nie wiem, trzeba czekać po prostu. Ciężko mi się wypowiadać na te tematy, bo ja nie chcę też za bardzo zagłębiać się w przecieki, aż tak bardzo maksymalnie, tylko chcę wam po prostu powiedzieć, czego możemy się spodziewać. Mam nadzieję, że wierzy międzywymiarowych. Życzę wam miłego weekendu, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.